Witam serdecznie. W firmie B H P Consulting pracuję od ponad dziesięciu lat i to właśnie tutaj zaczęła się moja przygoda z B H P. Jestem koordynatorem dwóch działów. Jeden z nich znajduje się w Płocku, a drugi zlokalizowany jest w Warszawie. Współpracujemy z różnymi pracodawcami. Są to różne branże, od placówek oświatowych po firmy usługowe, firmy produkcyjne, branża budowlana i wiele, wiele innych. Osoby, z którymi współpracuję, to grono specjalistów i jak na B H P-owców przystało, są to bardzo charakterne osobowości. Każdy z nich jest inny, ale ta inność to ogromna wartość tej firmy. Staram się za wszelką cenę zrównoważyć życie prywatne i zawodowe. No właśnie, prywatnie jestem szczęśliwą żoną i mamą wspaniałej dwójki nastolatków. To dzięki nim każdy dzień to dla mnie nie lada wyzwanie. Bardzo lubię z nimi spędzać czas. Jest to czas spędzany bardzo aktywnie. E, lubimy jeździć na rowerach, biegać, pływać. No i oczywiście rodzinnie kibicujemy naszemu płockiemu szczypiorniakowi, płockim nafciarzom. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do współpracy. Magdalena Stawicka.